Hejka, dzisiaj tak trochę bardziej poważnie. Mamy Fursuit Friday, jest super, spoko, bawimy się, ale chciałbym tutaj coś powiedzieć ważniejszego. Mianowicie ja, będąc w fandomie futrzaków, w fandomie fury, w tym multifandomie, który jest, nagrywając filmy, publikując, pokazując się, jestem narażony, tak jak każdy twórca, na hejt. Zdaję sobie z tego sprawę. A jako że jest to takie, no, społeczeństwo, w którym jestem, jest takie łatwiej, że tak powiem, go zaatakować, ponieważ jest to niezrozumiałe dla niektórych, jakby jak to działa, o co tutaj chodzi, z czym to się je i, i w ogóle tutaj nie wiadomo co, jak, z czym, do czego, to chcę wam powiedzieć, że mnie tak łatwo zniszczyć się nie da. Zacznijmy w ogóle od początku. Czym jest w ogóle hejt? Hejt to jest zjawisko społeczne, które polega na, na celowym, ciągłym obrażaniu, poniżaniu, ośmieszaniu innych osób. W internecie jest o tyle łatwiej, że macie to poczucie anonimowości, więc łatwiej jest taki hejt po prostu wylewać, bo <laughs> osoba, która do was podejdzie i macie jej to samo powiedzieć w żywe oczy, no to już wie, jak wyglądasz i wie, skąd taki hejt może się brać i ogólnie rzecz biorąc, na czym to polega. Czym się cechuje taki internetowy hejt? No agresją. Używa się najczęściej w czymś takim po prostu wulgarnych słów, jakichś gróźb, innych form przemocy słownej. I najczęściej jest to kierowane po prostu bezpośrednio w ciebie. Brak konkretnych argumentów jest tutaj często takim znakiem, że to jest faktycznie taki hejt takiego dzieciaka, który po prostu miał gorszy dzień i musi się gdzieś wypluć ze swoich po prostu negatywnych myśli. Rzadko opiera się na faktach, nie wie, o co chodzi, po prostu, po prostu pisze to, co mu akurat w głowie leży. Często myślę, że to jest po prostu jakaś zazdrość albo chęć zwrócenia na siebie uwagi. Okej, dobra, jeżeli chcesz zwrócić na siebie uwagę, jest do tego dużo różnych platform. Spróbuj sam, a nie hejtujesz innych. Bo ja świetnie sobie jestem w stanie radzić z takim hejtem. hejtem. Mnie on w ogóle nie rusza. Mam proste zasady, których się trzymam i staram się po prostu nie, nie odchodzić od nich. Mianowicie, po pierwsze, no to ignoruję. To jest raczej oczywiste, że mogę sobie taką osobę po prostu zignorować, nie brać jej pod uwagę w żaden sposób, po prostu traktować je jako dziękuję za statystyki do komentarzy, do wyświetleń, do watch time'u, ponieważ to akurat na YouTubie bardzo się przydaje, więc taki hejter, jeżeli coś napisze, ja go zignoruję, no to okej. Jeżeli jest to uporczywe, ciągłe, nie daje spokoju, po prostu gryzie cię, cały czas dogryza, zablokuj go. Zablokuj tak, aby nie miał dostępu do twojego profilu, do twoich treści. Problem jakby z głowy. Można takiego hejtera również zgłosić do administracji jakiejś platformy. Jest to jakaś Alternatywa, jeżeli faktycznie nie chcesz kogoś blokować, tylko się go w ogóle pozbyć, bo na przykład widzi, że do innych też jest taki mega agresywny i, i nie podoba ci się to, tak? No jest to opcja, żeby go w ogóle z tej platformy wykluczyć, żeby innych na taki hejt również nie narażać. Możesz poszukać wsparcia, jeżeli jest jakiś gorszy, gorszy moment. Ja akurat tego nie potrzebuję, świetnie sobie z tym sam radzę. No nieodpowiadanie, ignorowanie to jest takie, no myślę, że najprostsze, pierwsze co można zrobić, później jakaś blokada i, i jest git, nie? Jeżeli nie jesteś, nie czujesz się odporny na hejt, masz jakąś lekką depresję, jeżeli czytasz takie rzeczy, lęki społeczne, no to, no, no to uważaj, uważaj, nie, nie, nie wchodź w takie rzeczy, ponieważ możesz sobie zrobić większą krzywdę. Konsekwencją właśnie może być ta, takiego, takiego hejtu właśnie takie cierpienie innej osoby. Możesz mu zniszczyć reputację, ta osoba może się, nie wiem, izolować, po prostu czuć się nie, nie, niechciana w danym, da, danym otoczeniu, czuć się po prostu samotnie. A jeżeli coś takiego wystąpi i nie będzie miała jakby miejsca, gdzie wypluć tych swoich właśnie już nagromadzonego hejtu w swoją stronę, może być agresywna, a to się nigdy dobrze nie kończy. Hejt jest poważnym problemem społecznym, który wymaga uwagi i działań. Każdy z nas może przyczynić się do stworzenia bardziej przyjaznego i tolerancyjnego internetu, więc nie hejtuj. Twórz sam, jeżeli treści ci się nie podobają. Jeżeli ci się jakieś treści podobają, no to wiadomo, że możesz sobie śledzić takiego twórcę, a jeżeli nie, no to odstąp. Nie śledź. Po co? Po co krzywdzić? Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Bawcie się bezpiecznie, fajnie, miło i widzimy się już jutro w Valheimie, w niedzielę w Rimworldzie. No i co? Trzymajcie się, cześć i na razie.